Realizujemy tutaj estakadę 614 metrów długości w ramach obwodnicy wschodniej Wrocławia. To jest na odcinku Bielany - Łany - Długołęka. Na dzień dzisiejszy mamy prowadzone roboty obciążeniowe estakady. Polega to na tym, że zestaw kilkunastu samochodów jest umiejscawianych w określonych miejscach. Odczekują one około 40 minut. Są w tym czasie robione odczyty ugięć w milimetrach, w częściach dziesiątych, setnych milimetra. Te wyniki są porównywane z wartościami projektowymi. Po analizie jest podejmowana decyzja odnośnie puszczenia ruchu na tej estakadzie. Przewidzianych schematów obciążeń na dzień dzisiejszy jest 6. To jest akurat trzeci schemat obciążeń. Na razie wyniki są obiecujące. Nie chcę o nich mówić, jeszcze jest wcześnie, ale tak jak powiedziałem, wszystko wskazuje na to, że jest dobrze. Przed nami jeszcze 3. Być może inspektor zaproponuje jeszcze nam dodatkowe z projektantem, ale to wszystko leży w ich gestii. Dzisiaj mówimy o obciążeniu próbnym estakady T1. Jutro planujemy robić obciążenia próbne kolejnych dwóch mniejszych mostów, tutaj tak zwanych MD2, MD3 nad rzeką Oławą. W piątek jest przewidziane obciążenie próbne mostu przez Odrę.